Na ile siebie znamy? Na ile znamy swoje pragnienia i to, czego naprawdę chcemy? Na ile wiemy o swoich talentach, o swoich zaletach, o swoich słabościach i o swoich wadach? A ile wiemy o tym, co w nas jest nieśmiertelne? Kiedy poznajemy jakąś osobę, szczególnie tą najbliższą, ukochaną, i przykładamy ucho do jej piersi, żeby usłyszeć to, co jest w niej, co jest w niej ukryte, tak naprawdę słyszymy tylko i wyłącznie pracę mięśnia sercowego. A chcemy dowiedzieć się, kim ona jest wewnętrznie, tam w najgłębszych jej głębokościach. Tak samo możemy poznawać siebie w tym, co nieśmiertelne. Tylko trzeba myśleć o śmierci. Trzeba myśleć o tym, co po mnie zostanie i co ja buduję w sobie i co będę mógł przenieść na drugą stronę.
No to znaczy, że ciało po śmierci, ciało no jest w grobie, ale dusza ludzka może żyć wiecznie.
Cały czas żyje.
Cały czas żyje. Tylko jest w tym ciele, jakby ciało umiera, ale już dusza ludzka z niego wylatuje wtedy i no i idzie do nieba, piekła albo czyśćca.
I nadal żyje.
Wierzymy, że w niebie będziemy mieć ciało.
A czy ono się będzie czymś różniło?
No raczej nie.
Nikt tego nie wie.
Nikt tego nie wie, bo zależy, chyba wszyscy trafią do... Chyba wszyscy będą jako, no nie wiem, no.
Nie można tego określić.
Skoro dusza ludzka jest nieśmiertelna, to znaczy, że jest coś takiego w człowieku, czego nie można zabić. Jest taka cząstka, której nie da się zakopać, zapomnieć, odrzucić. Jest coś takiego w człowieku, które po prostu istnieje, po prostu na zawsze. A jeśli istnieje na zawsze, to znaczy, że człowiek jest niezniszczalny. Nie da się człowieka zniszczyć. A co to znaczy, że się go nie da zniszczyć? Że trzeba o niego dbać. Skoro jadę gdzieś na 2 dni, to nie muszę się za bardzo starać o mieszkanie, w jakim porządku go zostawię. Ale jeśli wchodzę do domu, który jest moim domem i to na 30 lat, 40, a nawet na nieskończoność, to wypadałoby o ten dom zadbać, żeby się w nim po prostu dobrze czuć. Dlatego może Jezus mówi, co z tego, że cały świat zyskasz, jak na swojej duszy szkodę poniesiesz. Zadbaj o duszę, bo nieśmiertelna.
Dusza ludzka jest nieśmiertelna i można zauważyć także podobieństwo do Trójcy Świętej, ponieważ tak jak Syn Boży zszedł na ziemię, tak my teraz właśnie odbywamy nasz ziemski żywot, po czym po śmierci nasza dusza idzie do nieba, czyli po części Wnikamy w Boga, łączymy się z Nim i jest to, widać tutaj takie podobieństwo właśnie do Trójcy Świętej, że żyjemy jak Syn Boży i stajemy się czymś w rodzaju Boga, bo stajemy się duchem.
Chodzi tu o to, że jest to, że to nasze życie wcale nie jest końcem. Jest to nadzieja na to, że możemy być szczęśliwi właściwie przez całą wieczność. To znaczy, że to życie, które się kończy, wcale nie jest końcem, tylko jest początkiem czegoś nowego.
Dusza ludzka jest nieśmiertelna. To jest taka prawda wiary, która ewidentnie zapowiada nasze zmartwychwstanie w Jezusie Chrystusie. I to jest taka prawda wiary, która pozwala nam inaczej patrzeć na śmierć. Śmierć jest wydarzeniem w życiu człowieka, ale to, że jego dusza jest nieśmiertelna, rezonuje w nas tą właśnie wiarą, oczekiwaniem na zmartwychwstanie w ciele. To oznacza, że my możemy zawierzyć Panu Bogu, przede wszystkim zawierzyć Jezusowi Chrystusowi, wchodząc z Nim w wydarzenie śmierci.
No jakby wierzymy w to życie wieczne i taką szerszą perspektywę takiego życia na co dzień, to no fajnie sobie to chyba czasem o tym przypomnieć i po prostu jakby trochę się zdystansować do życia. Nie wiem, mi to pomaga, żeby tak z dystansem do różnych rzeczy, no bo wiadomo, że to jest jakiś taki bardzo mały wycinek rzeczywistości tej całej wieczności. Nie?
No właśnie, to jest taka oczywista prawda wiary, dusza ludzka jest nieśmiertelna, a w zasadzie chyba najczęściej o niej zapominamy. Na przykład o rany, jutro mam egzamin i w ogóle tak strasznie się tym denerwuję, że po prostu nie mogę spać i w ogóle cały się trzęsę. Albo widzę też po innych ludziach, jak oni reagują na jakieś takie z pozoru bardzo błahe rzeczy. Dusza ludzka jest nieśmiertelna. Zawsze mi moja mama powtarzała, jakie to ma znaczenie w perspektywie wieczności. No może to jest banalne stwierdzenie, ale przecież jakbyśmy o tym pamiętali, to przecież ile byłoby mniej lęków. Bo takiego zagubienia.
L'âme humaine est immortelle. Pour parler de ce grand sujet, je voudrais prendre un exemple au tout début du livre de Jérémie. Dieu dit à son prophète, « Avant que tu sois conçu dans le ventre de ta mère, je te connaissais. » Où est un homme avant de venir dans le monde? Il est dans la pensée de Dieu, dans la volonté de Dieu. Il est porté déjà par Dieu. Si déjà, avant de venir au monde, il est en Dieu, peut-être que après avoir quitté cette vie, il est aussi en Dieu. Notre vie n'a pas les limites que nous croyons, parce que notre vie, elle est définie par Dieu. Je suis avec lui, il est avec moi. Si je ne suis plus là, lui, il reste là. Et si lui est là, qui s'est engagé pour moi, alors je suis avec lui d'une manière ou d'une autre. Notre vie a des limites plus vastes que nous n'imaginons parce qu'elle est tenue par Dieu.
Nie wiem, jak będzie wyglądało życie po śmierci, czy dalej będziemy razem, ale wydaje mi się, inaczej bym powiedział, że dzięki temu, że dusza jest nieśmiertelna, to człowiek przez całe życie musi, czy nie musi dobrze żyć, ale musi uważać na to, bo wie, że po śmierci jego dusza może pójść albo do piekła, albo do nieba. Gdyby dusza nie była nieśmiertelna i człowiek by umierał, to byłaby mu rybka, czy on sobie umrze grzesząc, czy nie, bo i tak jego dusza nigdzie nie idzie i tak jakby koniec wszystkiego, a tak jest coś jeszcze i ten człowiek się tak podświadomości obawia tego piekła i wie, że jego dusza tak nie zniknie, tylko coś się z nią potem dzieje.
Tu myślę, jest ważna taka klamra jednego obrazu powracająca w dwóch miejscach Pisma Świętego, raz u proroka Ezechiela, a drugi raz u świętego Jana w Apokalipsie. Mianowicie Ezechiel opowiada o tym, jak ma być zniszczona Jerozolima, ale zanim zostanie zniszczona i zostanie w niej, właściwie zostaną w niej zabici wszyscy ludzie dopuszczający się właśnie bałwochwalstwa, to anioł maluje im na czołach krzyż, literę Tau. I ci, którzy tę literę Tau mają na czole, będą od śmierci zachowani. Na tym polega zbawienie, że śmierć wybije wszystkich dookoła, tylko nie tych, którzy mają krzyż na czole. I to jest takie myślenie starotestamentalne, myślę dość oczywiste, że tak byśmy się spodziewali po Bogu, że ludzi pobożnych, wiernych zachowuje od śmierci. Natomiast w Ewangelii, w Apokalipsie Jana powraca ten sam obraz. Tu jest anioł, który maluje na czołach ludzi wybranych Tau, ale to są ci, którzy za chwilę zginą w prześladowaniu, jakie szaleje w Rzymie, sprowokowane, spowodowane przez cesarza Domicjana.
No więc oni zostaną zachowani nie od śmierci, tylko jakby poprzez śmierć. Znaczy Bóg ich przeprowadzi przez wydarzenie śmierci. To jest dobra nowina. I ona się przed człowiekiem otwiera w Jezusie Chrystusie. Oczywiście jakoś też tę prawdę przeczuwał Stary Testament, ale to jednak jest takie radykalne pogłębienie ludzkiej nadziei względem Boga, że Bóg nie tylko mnie może zachować od śmierci, ale może mnie zachować i zbawiać, przeprowadzając przez doświadczenie śmierci, że śmierć staje się drogą do życia, że jest taka rzeczywistość, gdzie cokolwiek tutaj dokonuje, tak naprawdę nie umiera. To jest bardzo ważne dla człowieka, bo my jedno, czego się boimy w świecie tak naprawdę w życiu, to jest umieranie. Nie tylko w tym wymiarze takiej śmierci fizycznej, ale takie umieranie na co dzień, nie? Że wchodzę w rozmaite sytuacje, co do których się boję, że jak nie wejdę, to mnie zabiją, albo czegoś zostanę pozbawiony, będę o coś mniejszy, czegoś nie będę miał. I odbieram to jako jakiś cios wymierzony we mnie. I była taka skłonność modlić się do Boga, żeby nas od tego wszystkiego zachowywał. Tymczasem On mówi, nie bój się wejść w śmierć, bo jesteś nieśmiertelny. Bo jesteś nieśmiertelny i to jest, śmierć staje się drogą do życia. Więc to jest ogromnie ważna prawda wiary i taka rezonująca właściwą dla chrześcijaństwa nadzieją.